Cześć, witam Was na, na kolejnym filmie z mojej kolekcji. Akurat tutaj, w tym pudełku, które jak widzicie jest dosyć spore, jest zestaw monet bardziej nowych, aczkolwiek nie aż tak. Niektóre tam już trzydziestolatki prawie, a niektóre jeszcze nie. Monety nie są dla mnie, kupiłem je w prezencie do mojej teściowej. Oczywiście są to nowsze monety, także nie są zbyt dla mnie takie superanckie, jak to można powiedzieć. Jak możecie już przeczytać, w sumie rękawiczkę mogę zdjąć w poprzednim filmie. Mam nadzieję, że nie tego. Jest to beatyfikacja Jana Pawła drugiego. Jak widzicie, jest wybitych tylko dziesięć, zrobionych takich dziesięć tysięcy kolekcji. Są to monety jeden złotych z Janem Pawłem drugim. Jest to certyfikat. Także przejdźmy sobie do monet, które są dosyć ładne, a nawet bym powiedział bardzo ładne. Jest tutaj taka oto monetka. Ja chyba postaram się wyjąć z tych kapsli, to jednak rękawiczkę wrzucę. One będą mi tu odbijać się za bardzo w tym światełku. Kapsle są bardzo łatwe do otworzenia. Także i na pierwszy rzut mamy taką oto monetę z Janem Pawłem drugim. Światło dalej się odbija, jednak to za wiele nie pomogło. Jest to moneta, jak mówię, jeden złotych, dziewięćdziesiąty piąty rok. Zamknijmy sobie ją. Przejdziemy do następnej i weźmiemy tu od dołu, polecimy. Następna moneta wygląda tak. Jak widzicie, jest tu data tysiąc dziewięćset dwadzieścia, dwa tysiące pięć. Wiadomo. Pozwólcie mi iść do domu. A na poprzedniej było tak, to samo jest. Na każdej jest chyba to samo? Nie. Pozwólcie mi iść do domu ojca. To, to mi się odbijało tutaj światło chyba. Nie zauważyłem. Także tak wygląda ta monetka z tej strony. sto jeden złotych z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Przejdźmy sobie do następnej monety. Ups. Ja już tu szybko otwieram. Bardzo fajne kapsle do otwierania. I tutaj tak samo. Jan Paweł drugi. Pozwólcie mi iść do domu ojca. Bardzo ładne ilustracje. Coś mi fokus tu szaleje przy tym, jak to tak błyska.
dziewięćdziesiąty czwarty rok. Tak zauważyłem, że ogólnie monety nie są jakieś w super stanie. Myślałem, że to są ogólnie jakieś mennicze, ale to jest ktoś po prostu tak jakby, tak to wygląda, jakby wyłapali je z obiegu i poklepali na nich, nie? Ups. To nie są żadne mennicze egzemplarze. Tam może jeden czy dwa są takie ładniejsze, a tak to mówię jednak to będzie chyba jeden z lepszych egzemplarzy tych monet. Mamy tu drugą ilustrację. Złapię tu lepszy fokus na to. O, tak średnio przez te błyski. Widzicie, jest tu też ilustracja Jana Pawła drugiego. Jak na każdej z nich. Jest to złotówka, dziewięćdziesiąty piąty rok. Bardzo fajnie. Ilustracje te są tak jakby nalane na te złotówki. Także tak jak patrzyłem, nie ma to prawa, znaczy no wiadomo, ma to prawo odpaść od tego, ale to naprawdę trzeba użyć po, moc, dobrej siły, bo jest to wlane tak jakby za ten rant monety. Tu też ilustracja piękna Jana Pawła drugiego. Moneta jeden złoty dziewięćdziesiąty piąty rok, jak widzicie, jest już w trochę lepszym stanie. Jest tu jakieś odbarwienie, aczkolwiek dalej ładna moneta. Przejdźmy dalej. Szybko otwieram, żeby was tu nie zanudzać. I mamy tu już niestety zmarłego papieża. Jak widzicie, jest nawet widać to tutaj na tym, są grubo nadlane, także ciężko jest, tak jakby ktoś chciał odzyskać samą monetę, to jest no, samo to, że głupota, patrząc na to, że jest tego tylko dziesięć tysięcy. Druga sprawa, nie warto. Zniszczy i monetę, i, i wizerunek. Także głupców pozdrawiam, którzy by to próbowali. Widzicie, moneta dziewięćdziesiąty czwarty rok. Zostało nam tu jeszcze kilka monet. O, to już gdzieś mi się tu zaklinuje. O, jest dobrze, źle złapałem. Jest tu naprawdę ładna moneta. Tak staram się łapać też światło, żeby papieża. Beatyfikacja, pierwszy piąty dwa tysiące jedenasty.
Chyba ta moneta powinna być w środku. I jest to moneta jeden złoty, jak widzicie, nawet w bardzo dobrym stanie, można powiedzieć, z dziewięćdziesiątego roku. Także mamy trzydziestolatka. Sorry za trząsiawki. Mamy tutaj pierwszego trzydziestolatka. I przejdźmy do następnej monety, ale sobie przekładkę zrobię, bo ta mi wygląda bardziej, jakby chciała być w środku tutaj z tym napisem. Następna moneta. Bardzo ładne ilustracje. Kolory są naprawdę też fajnie zrobione. Moim zdaniem na czasowe takie, a niektóre to takie mają. Niektóre są bardzo białe, nie wiem, czy to będzie widać na filmie. dziewięćdziesiąty czwarty rok, złotóweczka. Niektóre są bardzo białe, jak ta. Ta jest naprawdę biała, a niektóre są takie jakby pożółkłe. Jakby to powiedzieć, jakby takie retro można. Myślę, że jak powiem, to nie będzie źle. Ciężko w tych rękawiczkach to wyciągać. Następna moneta wygląda bardzo ładnie. Jest to rok dziewięćdziesiąty czwarty. Mówię, monety widać, że są obiegowe, aczkolwiek no, nie są jakoś tak zjechane strasznie. I przejdźmy teraz do ostatniej monety, która jest tutaj. Mówiłem, na każdej monecie jest napis ten sam, czyli Jan Paweł drugi tysiąc dziewięćset dwadzieścia, Jan Paweł drugi dwa tysiące pięć. Pozwólcie mi iść do domu ojca. I tu widzimy ostatnią monetę z tej kolekcji. I jest to złotówka z dziewięćdziesiątego piątego roku. Widzicie, no, niektóre ładne, z drugiej, znaczy ładne z tej strony są ładne, niektóre są trochę wytarte, aczkolwiek monety bardzo fajne. Jeżeli ktoś lubi takie rzeczy religijne, to mi się wydaje, że to dla niego. I tak jak mówiłem, jedyna moneta, w której coś się różni, to jest ta tutaj, na której jest napisane beatyfikacja <clears throat> pierwszy piąty dwa tysiące jedenasty z dziewięćdziesiątego roku. Jest to najstarsza moneta w tej kolekcji.
I jakby ktoś chciał sobie poszukać, bo nie mogłem znaleźć tego na internecie, jaka to jest mniej więcej cena tego zestawu, tych złotówek, to może sobie tutaj przeczytać, jak to jest napisane po angielsku, może znajdzie, a jeżeli znajdzie, to może też wkleić link w komentarzu, chętnie popatrzę, bo osobiście no mówię, tak z pi razy drzwi patrzyłem, <clears throat> nie mogłem tego znaleźć. Za ten zestaw dałem bodajże jakieś niecałe sto, może dziewięćdziesiąt złotych. Myślę, że jeżeli wartość jako dla Polaka jest dosyć wysoka, ile by nie było. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten zestaw monet, taki inny niż te wszystkie, które teraz dodawałem. I napiszcie, co sądzicie o tym zestawie. I myślę, że to by było na tyle. Także cześć i do następnej monety.